Witajcie w drugim odcinku serii Far Cry 6. Zapraszam, miłego oglądania. Nasza kolejna ciekawostka jest to właśnie nie ten plakat, ale coś nawiązującego do Far Cry Primal, moi drodzy. Otóż pomnik. O. Bardzo. Gdzieś tutaj. A to sobie trochę szybciej będzie chyba z bronią. Ja z moimi ziomkami kończymy dzisiejszy odcinek, ale przed skończeniem dzisiejszego odcinka pokażę wam. Jesteśmy chyba na tej górze, jeszcze zbiorę sobie te. To jest ta góra, tak, to jest ta góra, która pode mną. Tylko jak to zrobić, żeby to jakoś nie zabiło? Dobra, rozpędźmy się najpierw. Tam akurat skakał na tym, na staroszana, ale my akurat skoczyliśmy do wody. <laughs> Tak mi się zachciało to nagrać, więc tak nagrałem. Nasza kolejna ciekawostka jest to Urkis? Jeżeli się pomyliłem imieniem, postacią z Far Cry Primal, jak się nazywał, to jest właśnie, on właśnie, ta postać skakała z tego wodospadu. Więc tak. A, i coś zaraz wam pokażę.